Nie musieliśmy długo czekać na odpowiedź SB Maffii. Nie ma Blake'a, za niego pojawia się Solar. Czy 17 minut dissu to nie jest aż nadto jako odpowiedź na zaczepki jednego rapera? Czy deys ma na co odpowiedzieć? Czy SB Maffija odpowiedziała na wszystkie argumenty Deysa? To wszystko w moim podsumowaniu pierwszej rundy, którą wcale nie tak łatwo jest ocenić. No właśnie, nie jest tak łatwo to ocenić, jakby się wydawało na początku, ale zacznijmy może od początku. Deys puszcza pierwszy diss i nie wiem, jakiego użył efektu na wokal, czy też jak modulował głos, zwłaszcza w refrenie, przynajmniej w mojej ocenie. Nie słucha się tego zbyt przyjemnie, aczkolwiek argumentów znajdziemy tam sporo. Zaczynając oczywiście od najważniejszego, czyli od kopania przez Tomba do drzwi do matki Ensona. Byłem ciekawy właśnie odpowiedzi, jak Tomb na to odpowie. Oczywiście zarzuty do Blake'a Rumuna do 20 zł. Jak wiemy, nie dostaniemy odpowiedzi na to, ponieważ Blake'a nie ma. Za to pojawił się Solar, ale o tym za chwilę. Oczywiście deys przewiduje to łatwe do przewidzenia rzeczy, czyli że SB będzie go cisnąć od sukienki, od rudego, od geja, od pedała i tak dalej, i tak dalej. Plus jeszcze kilka mniejszych, mniej ważnych przytyków do ubrań, do tego, że Quebo ciągnie tak naprawdę SB Mafię. I czekaliśmy na odpowiedź, ale podsumowując, mało przyjemny w odsłuchu diss, ale z niezłymi argumentami. Także czekałem na odpowiedź, czekałem tak jak wy, czekaliśmy na odpowiedź, myślę, zastanawiałem się, jak oni na to odpowiedzą, czy odpowiedzą każdy pojedynczo, czy każdy wrzuci osobną szesnastkę, osobny numer, czy zrobią jeden wspólny numer, a zrobili jeszcze inaczej. I zrobili to dosyć ciekawie. Odpowiedzieli wszyscy, aczkolwiek nie do końca, bo wiemy, że nie ma Blake'a, pojawia się za niej Solar. I bardzo dobrze w sumie dla SB Maffii, tak koniec końców, bardzo dobrze, że tam Solar się pojawia, bo wypadł chyba najlepiej, ale o tym za chwilę. Tak jak mówiłem na początku, dosyć ciężko jest, ciężej mają SB Maffija, gdzie muszą w trójkę nawinąć o jednym typie. Jeszcze oni tutaj nawinęli po 3 zwrotki każdy, czyli jest 9 zwrotek o jednym typie. Ciężko jest zrobić tak, żeby tych argumentów nie kopiować, nie powielać. I na pewno zakładam, że podzielili się jakoś rolami, podzielili się tymi argumentami, żeby było to dosyć spójne, ale żeby nie było też powielane. Nie wiem, czy dobrym zabiegiem było to, że aż 3 zwrotki każdy nawinął i ten numer ma aż 17 minut. Myślę, że dużo efektowniej i efektywniej byłoby, gdyby nagrali jeden numer, każdy po 16 i te argumenty byłyby skonsolidowane. Myślę, że byłoby lepiej, ale zrobili tak, jak zrobili. Ciekawostką jest fakt, że sama forma zrobienia tego dissu w formie zapowiedzi przez ADM plus zwrotki poszczególnych raperów. Miesiąc wcześniej, niecały miesiąc wcześniej, na początku grudnia na YouTubie pojawił się diss w identycznej formie. Sprawdźcie sobie, taka ciekawostka, przypadek nie sądzę.
Ale to jest najmniej ważne w tym momencie. Zakładając, że razem pisali ten numer, w sensie podzielili się argumentami, jakby nie było innego wyjścia, żeby nie powielić tych argumentów. No i nie podzielili się tymi argumentami zbyt uczciwie, można powiedzieć. Najlepiej wypada Solar, jeśli chodzi o argumentację. Ma ich najwięcej. Następnie jest Tomb, który odpowiada oczywiście na zaczepki do kopania drzwi do matki Ensona, plus odpowiada na wiele innych tych malutkich zaczepek, także Tomb jeszcze ok. No ale już Białas, trzy zwrotki o tym, że deys Gays i że pedał. Słabo, słabo, chociaż dobra, brrr, bo się zapędziłem, tak? Od początku, jedziemy od Tomba. Nie odpowiedział źle na ten argument, moim zdaniem. Może niepotrzebnie mówi o tym, że szedł rozmawiać, że nie chciał się bić, bo jakoś nie chce mi się wierzyć, żeby najebany 20 czy tam dwudziestoparolatek po koncercie z gościem, z którym miał niedawno beef, który go wyzywał od kurew i tak dalej, szedł do niego do domu i chciał z nim tylko porozmawiać, że chciał delikatnie zapukać i hej Enson, zejdziesz na dół, pogadamy sobie chwilkę, dlaczego nazwałeś mnie kurwą? No raczej wątpię. Dlatego mógł to w ogóle pominąć, ale fakt, że nie wiedział przecież, że Enson mieszka z matką, także i odbił tą piłeczkę i nie do końca. Ale ogólnie nie wypadł źle. I ogólnie te żarty z wypadaniem Tomba są tak samo mało śmieszne, jak już porównywanie Deysa i Gejsa i Deysa i Seven Daysa. Także odpuśćmy już sobie te może porównywania, bo one już nie są tak śmieszne, jak były na początku. Ale podsumowując, Tomb nie najgorzej. Tomb lepiej na pewno niż Białas, który, co jest najciekawsze, najprzyjemniej się go słucha. Najlepiej płynie po bicie, o tak. Najlepiej płynie po bicie, za to argumentacja jego jest zerowa. Można by ją streścić w dwóch słowach, deys ty pedale. A nawija o tym trzy zwrotki. Białas wypada tutaj najsłabiej z tych wszystkich zwrotek, choć jak już mówiłem, najlepiej się go słucha. Robi to w najlepszym stylu, płynie najpłynniej, o, można powiedzieć, prawda? Także robi to w najlepszym stylu, ale argumentów tam jest zero. Także nie będę się tutaj za dużo skupiał na Białasie. Tomb, tak jak już mówiłem, lepiej na pewno od Białasa, jeśli chodzi o argumenty. Na pewno nie płynie lepiej od Białasa. Białas tutaj swoim jakby flow robi najlepszą robotę, ale argumentów jest zero. Także z tym podzieleniem się argumentami, jeżeli się dzielili, tak mi się wydaje, no tak dosyć średnio to wypadło, bo Solar zgarnia największą część tych argumentów, najbardziej, jego zwrotki są najbardziej rzeczowe i może nie najlepiej się tego słucha, ale jako jedyny ma tutaj wkurwiony flow i to mega dobrze pasuje do tego beefu. Ogólnie do beefów pasuje mega dobrze wkurwiony flow. I jedyny Solar tutaj go zaprezentował, plus oczywiście argumenty. Jako jedyny mógł dać choć z dwa Białasowi, to Białas by lepiej przy tym wypadł. Bo Tomb jakby swoje rzeczy, na wszystko, co miał odpowiedzieć, odpowiedział. To wracając jeszcze do Tomba, jedynie do czego mógłbym się przyczepić u Tomba jest Wers o Sparcie, Sparta czysta. I rozumiem odniesienie, że czysta, czystu i że rozpierdol i w ogóle, no ale ogólnie porównywanie się do homoseksualnych Spartan, jeżeli ktoś nie kuma, to radzę poczytać sobie o tym, jak wyglądało wychowanie spartańskie i jej żołnierze Sparty, dlaczego tak walczyli zaciekle, ponieważ się kochali, kochali się inaczej. I w tym momencie w beefie przeciwko Deysowi, gdzie jednym z głównych argumentów jest beef, że deys jest gejem, porównywanie się do homoseksualnej Sparty jest dosyć delikatnym strzałem w kolano. Ale wracając do Solara, największa ilość argumentów, oczywiście najważniejszym argumentem będzie szpiegostwo, czyli szpiegowanie, wchodzenie na kanał, przeglądanie maili i tak dalej. To niezbyt dobrze to wygląda, jeśli chodzi o Deysa, aczkolwiek czekam na jego odpowiedź. I też bardzo, chyba najlepszy argument a propos fanów i fanbase'u Deysa, jakby porównując to do polityki, ludzie nie głosują za Deysem, ludzie głosują przeciwko SB Mafii i stąd ten napływ fanów dla Deysa, kiedy odszedł z SB Mafii, po prostu hejterzy SB Mafii według Solara, czy też według SB Mafii poszli do Deysa. Jest to ciekawy argument i coś w tym, prawdopodobnie coś w tym jest. Jestem ciekawy, jak deys na to odpowie. Plus anegdota o telefonie, że deys na drugi dzień dzwonił do Solara i się pytał, czy to na pewno nie są żarty, jakby chciał wrócić i jakby zatuszować całą sprawę. Także to też dosyć dobry punch. To tułanie się po kanałach, że raz Urban City, raz Quality, raz SB Maffija. Także to też jest ciekawy argument. Jestem ciekawy, jak na niego odpowie deys. Zaliczyć to na pewno trzeba na plus. No i ogólnie w tym całym disie SB Mafii Solar wypada najlepiej, jeśli chodzi o argumenty. Najlepiej płynie Białas, później tomb, a na końcu Solar, ale z argumentami jest odwrotnie. Solar ma najwięcej argumentów, później jest tomb, Białas niestety deys, Gays, dziwko i kurwo i geju. Także tak by to wyglądało, jeśli chodzi o całe SB Mafię. I ciężko jest ocenić całość tak naprawdę, bo jeżeli sam Solar by odpowiedział, no to Solar odbił wszystkie piłeczki, plus dorzucił parę nowych, takich najciekawszych, które nas jako słuchaczy najbardziej interesują. I jeśli by był pojedynek tylko Solar deys, to powiedzmy Solar byłby na razie powiedzmy na lepszej pozycji. Aczkolwiek w ogóle nie skreślając Deysa, bo czekamy na jego odpowiedzi. Ale ona była najbardziej rzeczowa, ta odpowiedź Solara. Myślę, że błędem było dużym zrobienie 9 zwrotek o jednym raperze, gdzie już 3 zwrotki o jednym raperze jest dosyć tych argumentów, żeby ich nie powielić, jest dosyć ciężko jest to zrobić. Także myślę, że Lepiej by wypadło, gdyby zrobili to po pojedynczej zwrotce i zrobili trzyzwrotkowy numer, każdy z osobna. Byłoby to ciekawsze na pewno i na pewno by tam się znalazło, te argumenty były bardziej skonsolidowane, tak jak już mówiłem. Ale jako całość, jako SB Maffija nie wygląda to źle. Solar jakby przoduje, później jest tomb, później jest białas, aczkolwiek jeśli chodzi o skille i o flow i o płynięcie, jest tu totalnie odwrotnie, czyli białas byłby na pierwszym miejscu tutaj. Jeśli deys nagra przyjemniejszy numer w odsłuchu i odpowie na te wszystkie argumenty, w ogóle nie jest na straconej pozycji, wręcz ma sytuację, jest na uprzywilejowanej pozycji cały czas, ponieważ może trzem odpowiedzieć, może sobie wybrać komu odpowiedzieć, może wybrać jak to by brzmiało najlepiej, ma najwięcej możliwości jakby, także czekamy na odpowiedź Deysa. Jeśli miałbym podsumować tą pierwszą rundę, to jest z lekką przewagą dla SB Maffii jednak, aczkolwiek deys, wystarczy jego solidna odpowiedź i sytuacja się totalnie odwraca. Także tylko dlatego, że SB Maffija odpowiedziała jako druga, jest powiedzmy na pozycji uprzywilejowanej delikatnie, aczkolwiek jestem ciekawy, mam nadzieję, że będzie to bardziej słuchalny numer, nie będzie tego efektu dziada na kawałku Deysa i nie będzie tej modulacji głosu, o której również tutaj Solar nawijał, czyli to nie jest tylko moje zdanie. Jestem ciekawy, jak to wyjdzie. Nie jest źle, nie jest źle. Naprawdę nie jest źle i mam nadzieję, że rozwinie nam się z tego ciekawa rzecz. Ciekawe, komu odpowie deys. Czy odpowie tylko jednej osobie, tak jak mówił. Sam gdzieś napisał, że tomb niby najlepiej według niego pojechał i że Solar w ogóle niepotrzebnie się wpierdolił. No ale Solar jakby może się niepotrzebnie wpierdolił, ale najlepiej byłoby odpowiedzieć Solarowi, ponieważ Solar miał najwięcej argumentów jakby. Także tutaj mogłaby być odbita piłeczka. Dziękuję wam bardzo za to podsumowanie z lekko schorowanym głosem. Yurkosky żegna się z wami, czekamy na dalsze rzeczy. Teraz się oddelegowywuję i spadam na święta, nie? Także trzymajcie się ciepło. To był Yurkosky. Czekam na wasze komentarze, jak to wygląda z waszej strony. Nie kłóćmy się, nie musimy się wyzywać od kurew dziwek. Oni się wyzywają. My sobie porozmawiajmy, jak to wygląda z waszej strony. Czy macie podobne zdanie do mnie, czy wygląda to totalnie inaczej? Porozmawiajmy sobie na ten temat. Trzymajcie się ciepło. To był Yurkosky, Narkoza. Widzimy się wkrótce. Merry Christmas. A jako że nie samymi beefami człowiek żyje, zapraszam was również na szybkie piątki, czyli na 5 zapomnianych, lekko zapomnianych numerów wartych odświeżenia. Wśród nich jest PZ, jest Peja, jest Bisz, jest Zeus, jest Kenke. Także warto sobie odświeżyć w odnośniku tutaj po mojej chuj wie której stronie. Następnie klasyki z podziemia, moi drodzy, w szybkich strzałach, także kto nie widział, niech zajrzy, bo jest tam naprawdę dużo solidnego rapu. Także widzimy się wkrótce, moi drodzy. To był Yurkosky. Zapraszam do subskrybowania, do wbijania na Facebooka, oglądania Q&A ze mną oraz wszystkiego, co wychodzi spod mojej łapy. Trzymajcie się ciepło. To był Yurkosky. Nara.